Pięć pomysłów na prezent dla brata i siostry. Rodzeństwo, kochane rodzeństwo. Różnie między nami bywa. Ale jedna rzecz się nie zmienia. Przed świętami trzeba znaleźć prezent. No, to szukajmy. Zacznę od zawsze dobrego strzału, czyli koszulki z osobistym nadrukiem. No, tutaj macie dopiero pole do popisu. A przy okazji projektujecie jedyny taki ciuch. Sprawcie więc rodzeństwu przyjemność nadrukowanym komplementem. Albo nie wiem, dajcie tam swoje zdjęcie. To się musi udać. A teraz coś dla uczniów, studentów i moli książkowych. Czytnik e-booków, czyli tysiące książek w urządzeniu wielkości zeszytu. Ja pokochałam ten wynalazek, bo nawet najgrubszą książkę mogę zabrać wszędzie i czytać w każdej chwili. Do wyboru macie modele za kilkadziesiąt złotych, takie jak ten, który spokojnie wystarczy do regularnego czytania. Ma polskie menu i możliwość zmiany rozmiaru czcionki. No i takie za kilkaset, z dotykowymi ekranami i mnóstwem przydatnych funkcji. Może więc zrzutka z rodzicami? A może lubicie sobie czasem zdrowo pokpić? Bo jeśli tak, to zapraszam Was razem z rodzeństwem do Loży Szyderców. To prześmieszna gra karciana w kłopotliwe pytania i bezlitosne odpowiedzi. Ale bez obaw. Akurat ta Loża Szyderców jeszcze nikomu krzywdy nie zrobiła. Dla mnie to świetny test na poczucie humoru i terapia antystresowa w jednym. W każdym razie mega ubaw dla dwóch, kilku, a nawet kilkunastu osób. Więc gra świetnie nadaje się też na domówkę, na której skądinąd mogą zagościć Państwo głośnikowie. A właściwie mister i missus Speaker. To para sympatycznych głośników, która lubi dobre seriale i skoczną muzykę. Państwo głośnikowie szczególnie polecają się do smartfonów, tabletów i laptopów. A ja polecam też dlatego, że będą po prostu przypominać o Was rodzeństwu. Jeśli więc Wasz brat czy siostra lubi ciekawy design, no i lubi czasem zrobić trochę głośniej w pokoju, to przyjrzyjcie się tym kosmitom. Na koniec coś dla tych, którzy lubią śmigać po mieście bez zbędnego ciężaru, a przy okazji z ciekawym motywem na plecach. To plecak w formie worka, czyli worek z funkcją plecaka. Jest super lekki, całkiem pojemny, no i na pewno dobrze wygląda. Ja lubię go też za to, że mam wszystko w jednym miejscu, jak w torebce. Po prostu nie trzeba myśleć, w której kieszeni jest telefon, tylko trochę pogrzebać. Sama przyjemność. No i to już wszystkie moje pomysły na prezent dla rodzeństwa. Jeśli wybraliście swojego faworyta, to w opisie filmu znajdziecie linki do aukcji. A pomysły na prezent dla mamy, dziadka czy partnera już czekają na naszym kanale. Owocnych poszukiwań!